Panie prokuratorze, w związku z tragicznym zdarzeniem, które ostatnio miało miejsce w Zamku Książ, prokuratura prowadzi czynności o jakim charakterze?
W związku ze zgonem trzydziestoośmioletniego mieszkańca Wałbrzycha w jednym z pomieszczeń gospodarczych w Zamku Książ, Prokuratura Rejonowa w Wałbrzychu prowadzi postępowanie pod kątem nieumyślnego spowodowania śmierci tego mężczyzny, a także pod kątem wypadku przy pracy, bo mężczyzna ten był w chwili tego śmiertelnego zdarzenia był pracownikiem i był w swoim miejscu pracy. To był pracownik gospodarczy Zamku Książ. Z przeprowadzonej sekcji zwłok tego mężczyzny wynika, że do zgonu tego pracownika bez, w sposób bezpośredni nie przyczyniły się inne osoby. Jednakże mając na względzie to, że śmierć tego mężczyzny, tak jak powiedziałem, nastąpiła w godzinach pracy i w miejscu jej wykonywania, prokuratura również będzie badała w, tego, w toku tego postępowania wszystkie okoliczności związane z bezpieczeństwem i higieną pracy w Zamku Książ.
Czyli, panie prokuratorze, rozumiemy, że nie ma tutaj znamion działania jakichś osób trzecich, powiedzmy, w tym nieszczęśliwym wypadku.
Z sekcji zwłok wynika, że do zgonu tego mężczyzny w sposób bezpośredni nie przyczyniły się inne osoby, czyli przekładając to na, bardziej na język zrozumiały dla nieprawnika, to znaczy nie mamy do czynienia w tej sprawie z zabójstwem. Natomiast wszystkie okoliczności tego zdarzenia będą wyjaśniane w toku tego postępowania.